Jest 6 rano, no może 6:15. Słońce już trochę wstało, a my postanowiliśmy pojechać na majówkę w miejsce, które na Bali nazywa się bardzo często Malediwami. No niestety pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Trochę deszcz nawet kropi. Koniec gadania, wsiadamy do auta i jedziemy. A, jeszcze psy. Chyba coś czują, że wyjeżdżamy. Babe! A. <laughs> Yeah. Once again. Once again. Ta-da! <laughs> Yeah. Very clever. Bardzo dowcipne. To jest jakieś 130 kilometrów, znaczy miejsce, do którego docelowo jedziemy, jest około 130 kilometrów od naszego domu. I w Europie to jest godzinka. Tutaj to są 3 godzinki, więc w połowie drogi mała przerwa na tradycyjne indonezyjskie śniadanko, na którym zawsze